Obliczanie pola trójkąta za pomocą wzoru Herona. Pozdrowienia dla studentek z Krakowa. Omówimy, omówię jak, jak zrobić, jak obliczyć pole trójkąta za pomocą wzoru Herona. Oczywiście potrzebne rzeczy można znaleźć bardzo łatwo na YouTubie, tak jak mój film. Tutaj, tutaj znalazłem taki film <clears throat> użytkownika wideokurs maturalny, tak, w który opisuje matematycznie, jak to należy zrobić. Może zobaczmy.
Nam pole dowolnego trójkąta pod warunkiem, że mamy, że znamy wszystkie długości boków tego trójkąta. No i ten wzór wygląda następująco, że pole trójkąta możemy policzyć, że to jest
Krótko mówiąc, tutaj mamy <clears throat> pole, wzór na pole trójkąta za pomoc, obliczony za pomocą wzoru Herona, a to drugie P, które jest tutaj mylące, to jest połowa obwodu tego trójkąta, tak? A plus B plus C, bo to są długości boków, to jest połowa obwodu tego trójkąta. Zróbmy to zatem w arkuszu kalkulacyjnym. Ładnie będzie, jeżeli oznaczymy nasze komórki, powiedzmy A, B, C i to będą długości boków. To będą długości boków, opiszmy. Długości boków trójkąta, tak? I tutaj oznaczymy je fajnie jakimiś kolorami, żeby było to ładnie widoczne, tak? Yy, jakimiś kolorami to oznaczymy, żeby to było widoczne ładnie. Tak, bo to... I ustalmy jeszcze tutaj długość pola, <clears throat> długość, połowę obwodu, tak? Połowa obwodu. Też do tego jakąś komórkę, do tego jakąś komórkę weźmiemy, tak? No i tutaj będzie jakiś wynik, czy obliczone pole, obliczone pole i oznaczymy to jakąś, oznaczymy to jakąś na przykład niebieską komórką, niech tak będzie. Tak, yy, i wpiszmy jakieś wartości, mogą to być wartości, niech będą nawet z tego filmu, trzy, cztery, pięć, powiedzmy, tak. Połowa tego obwodu bardzo łatwo obliczyć, tak. Przypominam, że formuły w arkuszu wpisujemy zaczynając od równa się. Jak obliczymy tą połowę, to będzie komórka, najlepiej klikając, tak, komórka B trzy i teraz wciskam Shift plus, klikam sobie na komórkę C trzy, tak, Shift plus, komórka D trzy, tak. I to wszystko mogę ładnie podzielić na dwa, tak, czyli zamknę nawias, tutaj kliknę i y, otworzę nawias przed, tak, podzielimy to na dwa A jak obliczymy pole? Pole obliczymy z następującego wzoru. Tutaj, żeby obliczyć pierwiastek, musimy użyć funkcji pierwiastek. Tak? Otwieram nawias. I teraz jaki jest wzór tam podany? Więc ta komórka, czyli połowa obwodu razy, zaraz na ten wzór może jeszcze zerkniemy, tak? Połowa obwodu razy połowa obwodu, czyli tutaj nasza komórka B sześć minus A, A to jest B trzy komórka, tak? Zamknięty nawias, to jest mnożone jeszcze przez kolejny nawias, w którym jest znowu B sześć minus tym razem bok B, czyli C trzy w naszym wypadku, minus razy, tak, mnożymy to, razy w nawiasie kolejne B sześć minus i tym razem C pięć, tak, zamykamy nawias i to jest nasz cały wzór. Zamykamy jeden nawias i drugi, bo dwa nawiasy muszą być domknięte. Możemy tutaj strzałkami kursora, może nie strzał, jak kliknę kursorem tutaj widzimy, jak nawiasy się domykają, tak? Pogrubiają się te nawiasy. Jak kliknę tutaj na przykład, to widzę, że ten, te nawiasy tutaj są wspólne dla tego wzoru, tak a jak kliknę na koniec, to widzę, że tutaj jest wspólny nawias dla tego wzoru. No i tak wygląda ta formuła. Przypominam, jak modli się pobożny informatyk, że kończy swój wpis klawiszem Enter i to w Excelu jest niesamowicie ważne, by kończyć wpisywanie formuły Enter, tak jak Amen jest wysłaniem modlitwy do Boga, tak Enter wysyła nam formułę do arkusza. Mamy w ten sposób obliczone pole i to jest pierwszy sposób. Może spróbujemy drugiego sposobu, bo jest on nieco prostszy, jeżeli chodzi o wpisywanie wzorów, a bardzo efektywny i może się spodo- spodobać na przykład wykładowcom, którym, którzy mogą docenić znajomość arkusza kalkulacyjnego. By nie ponownie nie <clears throat> wpisywać kolorów, skopiuję to, co już tutaj mam. Tworzę nowy arkusz, tutaj na dole, tak, nowy arkusz. I teraz wklejam tą zawartość, która była, ale dokonamy pewnych zmian. Nazwiemy komórki, bo komórki można nazywać w arkuszu. Tutaj jest możliwość nazywania, więc komórkę A nazwiemy A, komórkę B nazwiemy B. Tak, to będzie już teraz występuje pod nazwą, no nie, nie udało się, muszę Enter wcisnąć, tak, jak sam mówiłem poprzednio, Enter, tak, i to już jest A, widzimy, że jak kliknę, to jest A, no zostało to, ta nazwa Funkcjonują dwie nazwy, C trzy, teraz będzie i po prostu B, tak? I będzie łatwiej się tym B później posługiwać. I tutaj będziemy mieli C, C z nazwą C się nie uda, może być w jakiś sposób tutaj zastrzeżona, ale możemy zmienić na przykład na C C, albo możemy jakieś inne litery podać. Możemy, możemy wpisać bok C, bok B, bok A i później tych nazw używać. To czasami jest wygodniejsze niż nazywanie komórek. Tak? Tutaj nasz wzór możemy te, w tej chwili zmodyfikować, tak? Czyli możemy inny wzór wpisać, to co wykorzystać to, co mieliśmy, czyli otworzyć nawias i wpisać A plus B plus C C, tak, bo samego C się nie dało wpisać, podzielić na dwa i to będzie nasz, nasze, nasza połowa obwodu, tak? No i teraz obliczmy pole, <clears throat> używając znowu zamienimy to, co było poprzednio, wpiszemy w bardziej ten wzór bardziej przyjazny sposób. I jak to wpiszemy? Bardzo łatwo, tak? Mamy, konkretnie mamy połowę obwodu, nazwijmy to P O, tak? Mnożymy to razy nawias, w którym P O minus, mamy minus A, tak? Zamykamy ten nawias, znowu to mnożymy. Przypominam, że znak mnożenia tutaj to gwiazdka. I w, otwieramy nawias i tutaj będzie P O minus B i znowu mnożymy, otwieramy nawias i to będzie P O minus C. Zamykamy nawias. Tak wygląda nasza formuła. O, tutaj coś jest nie tak. C, a, C C, tak, bo C nie, nie funkcjonuje. Zapomniałem o tym, że funkcjonuje nam pod nazwą C C. Dalej jest coś nie tak z nazwą. P O, aha, P O nie zostało nazwane. Nazwijmy zatem P O jeszcze raz. Tutaj Enter i mamy, mamy nazwaną. Sprawdzimy, jest nazwa, funkcjonuje pod dwoma nazwami. Teraz wszystko się zgadza. Przypominam, że żeby na przykład obliczyć, jeżeli będziemy mieli liczby rzeczywiste, że w arkuszu używamy nie kropki, tylko przecinka. Na przykład gdybym chciał, żeby bok wynosił trzy i pół, to trzy przecinek pięć. Tak, i mamy obliczone pole <clears throat> takiego trójkąta. I to chyba wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę piątek na zaliczeniu ze wzoru Herona.